Dzień dobry, z tej strony Natalia Shane i witam Was w podcaście Strach ma oczy. Moi drodzy, drogie, słyszymy się po tygodniu przerwy i mimo, że zazwyczaj może się wydawać, że na przykład tydzień wolnego to jest nic, to <laughs> tak naprawdę jak chodzi o takie powiedzmy nowe czynności, które rozpoczynamy, jeszcze nie będąc w nie do końca wprawieni, to jest to dużo czasu i powiem Wam szczerze, że nie tyle co czuję jakąś tremę, czy nie wiem, nie wiem co mam Wam powiedzieć, bo wiem, ale nie jest to już tak łatwe jak było. <laughs> Więc już mamy pierwszą lekcję na sam początek dzisiaj, która brzmi: lepiej robić coś regularnie. Czy to siłownia, czy pływanie, czy może dieta? <laughs> Mówię akurat o samych takich rzeczach, które zazwyczaj znajdują się w noworocznych postanowieniach, ale nie będziemy o nich dzisiaj mówić. A może jest to jakiś pomysł na odcinek, może trzeba to zapamiętać, kto wie. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś innym, mianowicie porozmawiamy o sytuacji, która przytrafiła mi się w Szwecji, bo przecież wiecie, że w tej Szwecji właśnie byłam i jak widzicie przeżyłam, mimo że odważyłam się na krok, którego kiedyś bym nie podjęła, byłby dla mnie za bardzo stresujący, to też jednak zdecydowałam się na niego i jestem z siebie właśnie dumna. Jednak jako że, jak już wiecie, zmagam się z zaburzeniami lękowymi i stąd też powstaje ten podcast, to e, niestety dopadły mnie one i tam w krainie pokrytej śniegiem, gdzie drzewa i w sumie gałęzie drzew są bardzo, bardzo zamarznięte. Nie widziałam czegoś takiego w Polsce, muszę Wam przyznać. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to mam zdjęcia na Instagramie moim, na których je widać, te drzewa. Ale no właśnie to jest ciekawe, że taka mogłoby się wydawać wręcz terapeutyczna kraina, tak? W której jest cisza, wszędzie biegają zwierzęta, przestępczość jest stosunkowo znikoma, a jeżeli istnieją jej jakieś wysokie wskaźniki, no to tylko dlatego, że osoby ją zgłaszają, <laughs> nie tak jak u nas. Dlatego mogłoby to być na sam początek właśnie takie dziwne, że pojechałam do kraju, który słynie wręcz z, hmm, z bezpieczeństwa, <laughs> tak? I czułam się w nim niebezpiecznie, ale na szczęście nie cały czas. I już Wam mówię, o co chodzi, bo nie będziemy mogli od razu nazwać tej tematyki, którą chciałabym dzisiaj poruszyć, bo jest to niemożliwe. Ale dojdziemy do tego, o co mi chodzi trochę naokoło. Mianowicie powiem Wam o momencie, w którym się bałam, a było to oczywiście w nocy. Tak jak nasza przygoda wspólna się zaczęła na łamach tego podcastu, tak teraz zataczamy koło. I o co chodzi? Znając siebie i to, czego się boję, oczywiście jako rozsądna i współczująca też sobie osoba oraz mojemu partnerowi, który musi spać przy świetle, <laughs> mimo że on go nie potrzebuje, zadbałam o właśnie wszystkie swoje potrzeby zawczasu.
I znalazłam sobie lampkę, która tam świeciła w nocy. No i jakby wszystko powinno być okej, tak? Wzięłam ze sobą też leki nasenne i przeciwlękowe, takie doraźne, które zażywam właśnie w takich trudniejszych momentach, sytuacjach, więc można by uznać, że jestem gotowa, że jestem przygotowana, że właśnie znam siebie od podszewki i jadę tam, jestem gotowa na wszystko. No po prostu jak ten serial. <laughs> Więc e, tak też myślałam. Po wielu, wielu latach zmagań z tym, czego się boję, od kilku przecież miesięcy też z zmaganiami zmagam się wraz z wami. Haha. <laughs> Może to wytnę, może nie. No to y, można by było właśnie zakładać, że poradzę sobie świetnie. No i nie poradziłam sobie świetnie. A wszystko zaczęło się pierwszej nocy, bo jakżeby inaczej, nawet moje lęki nie czekały, aż się rozgoszczę w nowym miejscu, bo czasem faktycznie dają mi chwilę wytchnienia i na przykład kiedy śpię gdzieś w, właśnie w miejscu, którego nie znam, to trochę mi się te fobie uspokajają i lęki. I wtedy te noce są trochę lżejsze niż są powiedzmy zazwyczaj, a potem powiedzmy ten lęk i strach narastają. No i wtedy to faktycznie jest miłe, ale tym razem było na odwrót, zupełnie na odwrót. Wszystko zaczęło się, tak jak wspomniałam, pierwszej nocy, kiedy zrozumiałam, że mimo, że mam światło, mimo, że wzięłam leki nasenne, mimo, że wzięłam też większą dawkę leków na lęk, to nie zasnę, bo tak się boję. I kiedy tak leżałam w łóżku i miałam bardzo dużo <laughs> czasu, żeby się zastanowić, o, o chuj ci chodzi, Natalia, bo ja naprawdę leżałam i cały czas sobie myślałam, o co ci chodzi? Jesteś w jednym z najbezpieczniejszych krajów na świecie. Leżysz sobie w łóżeczku, zamknięte drzwi, na w ogóle terenie ośrodka. Nic ci nie grozi. O co ci chodzi? I wtedy zrozumiałam, że nieważne, o co mi chodzi. No dobra, no już was nie okłamuję, no wtedy to byłam wkurzona. Zrozumiałam to rano, dlatego że całą tę noc byłam na siebie bardzo zła. Kiedy nie mogłam spać i prosiłam mojego partnera, żeby czuwał, aż ja nie zasnę, bo czasem to też pomaga, że on siedzi i ogląda jakieś filmy, a ja wtedy próbuję zasnąć. Ale niestety czasami nie wychodzi, bo na przykład mój partner zaśnie i wtedy to już jest kaplica, bo, bo ja już nie zasnę kompletnie. Ale no nie mogę go przecież winić za to. Wracając, kiedy już rano, po całej nocy wylewania na siebie frustracji i złości, właśnie pytania, o co ci chodzi i tak dalej, kiedy już byłam bardzo zmęczona i piłam sobie kawę i patrzyłam na ten wspaniały śnieg za oknem, to zrozumiałam, że mimo, że może wydawać się właśnie, że czasami to się tak wszystko wie, albo że ktoś to już ma wszystko poukładane. No i kochani, przecież to jest chyba czternasty albo trzynasty odcinek A ja <laughs> nazwałam większość, znaczy większość, to nazwałam jakąś część swoich lęków, omówiłam je tutaj, przyznałam się do nich. Można by pomyśleć z boku, że no, ja to już mam wszystko poukładane. I ja tak myślałam. <laughs> W sensie naprawdę myślałam, że skoro akceptuję siebie i tak dalej, to że to już nie wróci. I kiedy już tak siedziałam sobie rano, po całej nocy niespania, po całej nocy trzęsenia się, trzęsienia się ze strachu, umierania ze strachu, przed tak naprawdę nie wiem czym, bo nawet nie umiem tego nazwać, musiałam dojść ze sobą do porozumienia. Bo jako, że jak zawsze powtarzam, jesteśmy ludźmi, którzy żyją ze sobą sami najdłużej, nikt nie będzie z wami tyle, ile wy sami. Ani wasi rodzice, ani wasi partnerzy, partnerki, ktokolwiek. Wasz pies, kotek, chomik, królik, przykład ze Szwecji. Nikt nie będzie z wami tyle, ile wy sami i same. Więc jeżeli nie nauczymy się zawczasu dogadywać ze sobą, kochać siebie, to będziemy mieć przejebane. <laughs> Jednym słowem, kochani, no bez ogródek. Więc ja wiedziałam, że muszę dojść ze sobą do ładu i wiedziałam, co muszę zrobić, mimo że na całą tę noc o tym zapomniałam. Wiedziałam, że muszę siebie przytulić i że ostatnie, co mi jest potrzebne po całej nocy właśnie umierania ze strachu, to to, żebym jeszcze rano siedziała i kontynuowała tę krucjatę, którą sama postanowiłam, że sobie zacznę na sobie, ten lincz, to przecież to było okropne. Nie mogłam tego zrobić, więc w końcu wrócił mi mój zmęczony, zdrowy, powiedzmy, umysł i zrozumiałam, że nieważne, czego się boję, nie muszę się dokopywać do tego, żeby to nazwać, żeby wiedzieć, o co mi chodziło, dlatego że czasami nie wiemy, czego się boimy. Bardzo często jest tak, że niekoniecznie tak jak przykład z lustrem, który wam podałam tutaj na łamach podcastu, nie zawsze dowiemy się, o co nam chodzi. I nie jest istotne to, żeby dotrzeć na koniec tej drogi, mając wszystkie trofea z nazwami tego, czego się boimy. Istotne jest to, żeby dotrzeć na koniec w jednym kawałku z ludźmi, którzy nas akceptują i wspierają i są wokół nas, a nie z jakimś pucharem za to, że ładnie wskazałam, czego się bałam tamtej nocy. I kiedy już tak siedziałam i dałam sobie prawo do tego, żeby nie wiedzieć, bo prawo do niewiedzy jest czymś niesamowitym, o czym bardzo często jednak zapominamy i żyjąc w dwudziestym pierwszym wieku z małymi komputerkami w naszych kieszeniach, dzięki którym mamy nieustanny dostęp do informacji, non-stop zapominamy, że nie musimy wszystkiego wiedzieć.
Kiedyś przerabiałam to właśnie z moim partnerem, jak zaczynaliśmy być razem, że na przykład spieraliśmy się o coś, o jakąś definicję i mój partner od razu wyciągał telefon i mówił, ja to sprawdzę, ja muszę wiedzieć. A ja <laughs> mówiłam, a ja nie muszę. W sensie, no albo ci uwierzę, albo nie, albo będę obstawać przy swoim. Jasne, jeżeli to była jakaś ważna definicja, czy nie wiem, coś istotnego historycznie, to tak, sprawdzajmy to. Ale naprawdę chcemy się <laughs> zawsze kłócić i licytować na to, kto umie coś nazwać albo kto umie coś znaleźć. Właśnie o to chodzi. Nie zawsze trzeba. I kiedy sobie właśnie ogrzewałam rączki kubkiem ciepłej kawy, a trzeba przyznać, że Sandra i Adam mają wspaniałą kolekcję kubków, na które się miło patrzy i od których rośnie serce, to było mi po prostu miło. Było mi miło, że po tylu latach życia samej ze sobą potrafiłam się zająć sobą w najpiękniejszy sposób, <laughs> którego się nawet nie spodziewałam jadąc tam. Oczywiście jakby wtedy już połączyłam kropki, że już pakując się na ten wyjazd zadbałam o wszystko, co tylko mogłam. Kiedy już tam byliśmy, to też o to zadbałam, organizując sobie światło, prosząc mojego partnera, żeby czuwał i też chodziłam wtedy spać wcześniej, żeby nie musiał siedzieć do nie wiadomo jakiej pory. Zadbałam o siebie też w ten sposób, że właśnie pozwoliłam sobie na tę niewiedzę, że przytuliłam siebie rano i powiedziałam, nieważne co było, nieważne co to było, ale ważne, że przetrwałyśmy to. I jeżeli to się wydarzy jeszcze raz, to dalej to przetrwamy i spróbujemy czegoś nowego, czegoś innego. Może tym razem to pomoże, a może nie. Ale nie obrażaj samej siebie, dlatego że nie wiesz, czego się boisz, bo to jest głupie. Bo wiecie, co jest jeszcze jedną rzeczą, którą bardzo często powtarzam? Że lęk jest irracjonalny. Lęk jest jednym z najmniej wytłumaczalnych, najmniej wytłumaczalnych emocji, uczuć, doświadczeń. Jakby jeżeli was zapytam, nie wiem, czemu boicie się klaunów? Okej, może niektórzy z was będą i niektóre mieli historię pod tytułem, że nie wiem, gonił was klaun, kiedy byliście mali. Ale wielu i wielu, wiele i wielu z nas po prostu się ich boi i to jest okej. I nie <laughs> trzeba dokopywać się sedna. Mimo że właśnie jesteśmy już razem jakieś trzynaście odcinków, czternaście, nie wiem. To mogło się właśnie wydawać, że zawsze będę dążyć do tego, żeby nazwać to wszystko. No i widzicie, co mnie natchnęło, <laughs> obudziło w tej Szwecji, kiedy zrozumiałam, ilu rzeczy jeszcze nie wiem i ilu lęków swoich jeszcze nie znam. Bo mimo wszystko pewnie wielu z nich nigdy nie poznam, nie poznam ich imienia, ale czy to, że nie będę wiedziała, jak się nazywają, będzie czyniło je mniej strasznymi? Nie. Więc tym samym, czy jeżeli nie będę znała ich imion, to czy one będą mniej ważne?
Też nie. I to jest właśnie ta mała lekcja na dziś ode mnie dla Was. Zwłaszcza, że nie zawsze potrafimy dokopać się do źródła tego, czego się boimy. I to jest okej. To jest to, co chcę Wam powiedzieć. Jeżeli kiedykolwiek biczowaliście się, biczowałyście za to, że po raz kolejny odczuwacie ten głupi lęk i czemu nie mogę być jak inni, czemu, nie wiem, nie mogę spać bez światła w moim przypadku, czemu nie mogę wychodzić na duże przestrzenie, gdzie jest dużo ludzi, czemu nie mogę jechać windą jak inni, czemu nie mogę po prostu zamknąć się i lecieć tym samolotem, mimo że się boję, czemu? Jeżeli kiedykolwiek zadawaliście sobie te pytania i zadawałyście i winiliście się tym samym za coś, na co kompletnie nie macie wpływu, bo nie jesteście jak inni, to ja wam w tym momencie wybaczam. I bardzo nakłaniam was też do tego, żebyście sobie sami i same wybaczyły też, że przysłowiowo podnieśliście wtedy na siebie rękę. Bo nie ma po co tego robić. Lepiej iść ze sobą za rękę. <laughs> Nie uważacie, że tak jest trochę weselej? Wziąć samego, samą siebie za rękę i poprowadzić w lepszą stronę, do jakiegoś zakamarka, w którym jest nam dobrze i ciepło i miło, a nie tylko wiecznie w jakieś strony bycia niby normalnym, normalną, w strony definicji, w stronę tego, by wyprzeć z nas lęk. Bo jednak też wiele ludzi, w tym ja, chociażby tamtej nocy, próbują to zrobić, bo każdy chce być jak inni. Nawet jeżeli chcemy się wyróżniać, nawet jeżeli nagrywamy podcast o strachu, mówiąc kilkudziesięciu osobom co tydzień, czego się boimy, to <laughs> czasami chcemy być jak inni. Bo mimo, że mam duży fan w tym, że mogę do was mówić i że mam w tym dużo systematyczności, o dziwo, to też jednak nie zapominajmy, że to jest moje życie. I to są naprawdę rzeczy, które czasami czynią je cięższym <laughs> i gorszym. Więc bardzo chętnie bym się ich pozbyła, mimo że jednocześnie czynią mnie wyjątkową. Ale tak, jak widzicie, są plusy i minusy. W każdym razie, kochani i kochane, dzisiaj kończę powoli, dlatego że byłam dzisiaj w pracy ponad dziewięć godzin i <laughs> było to bardzo męczące. Bałam się, że, że się nie usłyszymy, a raczej, że wy mnie nie usłyszycie w tym tygodniu, a tego bym nie chciała, bo bardzo chciałam się z wami podzielić właśnie tym moim przesłaniem, też zwłaszcza, że zbliżają się święta, które, jak zaznaczyłam, nie dla wszystkich są łatwe. Ja, kiedy to nagrywam, wiem, że już o tym wam wspominałam w poprzednim odcinku, że mam ozdoby w domu, ale teraz mam ich jeszcze <laughs> więcej, więc otaczają mnie gałęzie jodły Bo chyba to jest jodła, nie wiem, bo pachnie. Więc wiem, że któreś, tak, to jest jodła kaukaska, ale wiem, że któreś choinki nie pachną, za to dłużej stoją. Więc otaczają mnie gałęzie jodły, świecący bałwan, choinka, prezenty, więc tak, zbliżają się święta. I tego też niektórzy się boją. Zbliża się nowy rok i tego chyba boję się ja. <laughs> Ale o tym porozmawiamy może za tydzień. Do usłyszenia, trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że nie baliście się ostatnio. Nie za bardzo. No i nie beze mnie. <laughs> Trzymajcie się. Do usłyszenia za tydzień.